Cała grupa zawodników Polonii Warszawa teraz szpurtem zmierza w kierunku ławki rezerwowych. Zdaje się, że będziemy mieli kolejne, yy, kolejną zmianę, czy zmiany, bo jeszcze dwóch może dokonać trener Paweł Janas. Somba, doszła piłka do Frankowskiego! jeden do zera dla Jagiellonii Białystok. To się nie mieści w głowie. siedemnasty mecz przeciwko Polonii Warszawa Frankowskiego i siedemnasty gol.
Jagiellończycy bronią się w tej chwili całym zespołem, ale nie czynią tego ani kurczowo, ani rozpaczliwie, ani niemądrze. Wręcz odwrotnie. Oto właśnie odzyskana piłka przez nich w strefie środkowej. Rafał Grzyb, Maicon, Bruno na lewym skrzydle czeka Klepczarek. Bruno z dystansu!
No przepiękna bramka, przepiękna.
Ależ bramka! Ależ nieprawdopodobne trafienie! Bruno Coutinho! dwudziesta ósma minuta. Lech.
Wygramy na pewno, zapowiada młody zawodnik Lecha Poznań Mateusz Możdżeń, który dzisiaj też, trzeba powiedzieć, sporo ochoty do gry przejawia. A to jest pierwsza okazja, jaką miał Lech w tym, w tym spotkaniu po błędzie Husa, właściwie jedynym jego błędzie W tym meczu miał swoją okazję Jakub Wilk.
Świetne dogranie tutaj Sławka Peszki. Tu, yy, Jakub Wilk no, mógł lepiej uderzyć. Nie była to łatwa piłka, ale ten strzał jego nie szedł w światło bramki.
Tutaj dobrze Wilk powalczył wślizgiem o piłkę, przeciął to podanie Skerli. Strzelał Siergiej Kriwiec, chociaż nie widać w tej powtórce, że miał i z lewej, i z prawej strony partnerów, konkretnie Peszkę i, i Chibambę.
Chyba się pośpieszył.
Dobrze broni Grzegorz Sandomierski w dzisiejszym spotkaniu. A to już okazja dla Jagiellonii, dobrze wykonany pomysłowo stały fragment gry i uderzenie Husa.
Tak, tam rykoszet mógł zaskoczyć bramkarza, gdyby światło, światło bramki poszła piłka po odbiciu.
A to Joel Chibamba szukający sobie gry. No i Siergiej Kriwiec. Nie wiem, czy nie najczęściej będący przy piłce zawodnik Lecha w dzisiejszym meczu.
No, na pewno jeden z wyróżniających się zawodników. To świetne zagranie tutaj widzimy do Sławka Peszki, który chciał yy, długi róg uderzyć. Jednak nie trafił zbyt dobrze w piłkę. Poszła wzdłuż bramki.
A to już jest akcja z końcówki pierwszej połowy, zagranie Luisa Enriqueza do Mateusza Możdżenia. Nie wiem, czy ta piłka trafiła.
Dziękujemy bardzo. Będziemy oglądać, drodzy Państwo, najciekawsze fragmenty tego spotkania. My musimy wrócić do wczorajszego spotkania, które mogli Państwo obejrzeć na antenie O R M Sport Info. Mecz pomiędzy Lechią Gdańsk a hiszpańskim Villarreal. Najpierw skład rezerwowy gości, później wchodzi na boisko trzech piłkarzy: Cazorla, Rossi i, i Borja Valero i Czesiu, no właśnie.
No i podobne wejście mieli jak dzisiaj Tomek Frankowski, to była siła i Jarosław Lato.
Jarosław Lato.
No, gdy trener ma taką możliwość przytrzymać na ławce rezerwowych doświadczonych piłkarzy, ci piłkarze się nie obrażają, bo wiedzą, że tak jest lepiej dla drużyny, żeby osiągnąć sukces końcowy, no to efekt dzisiaj widzieliśmy. Rezerwowy Lato, rezerwowy Frankowski, na co dzień w pierwszym składzie grający, zdobywają bramkę po pięknej akcji i puchar jedzie do Białegostoku.
Pomówmy jeszcze o jednej rzeczy, bo Rafał Gikiewicz się obraził na trenera. Trener Michał Probierz gdzieś przed tym meczem mówił nam o tym, że on zachowywał się nieodpowiednio, miał świadomość tego, że nie wystąpi w tym meczu, będzie na ławce rezerwowych, zgłaszał pretensje, taka gdzieś młodzieńcza, może, może takie młodzieńcze szaleństwo, nieodpowiedzialne zachowanie.